Ho, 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 majtkowie i majciarze. Witam w załodze xcharlie i zapraszam na pokład. A.
Jeśli narobiłeś lipy w Polsce i musisz zdupcać za granicę, a nie posiadasz żadnej poduszki finansowej, nic nie szkodzi. Możesz spieniężyć swój ekwipunek w błyskawiczny jak kangur sposób. Wystarczy tylko, że wejdziesz na stronę PirateSwap, a jeśli jesteś chociaż trochę charakterny, to użyjesz kodu xcharlie, który daje ci trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania na stronę plus trzydzieści dolarów więcej do trzech pierwszych transakcji. Pozdro koty.
Siema, siemaneczko, mordeczki, zaczynamy maraton, maraton filmów zaczynamy, także możecie się spodziewać codziennie dwóch filmów albo codziennie daily, także co, zaczynamy, mordeczki, oprócz tego live'iki będą też na bieżąco, także wjeżdżajcie po skiny, przypominam, że wystarczy wpłacić złotóweczkę i dostaniecie jeden tikecik, czyli wpłacasz dziesięć złotych, masz dziesięć ticketów na takie kosy, także warto, pamiętajcie, kodzik xcharlie, mordeczki, kodzik xcharlie tutaj. I tak, pamiętajcie, prezent możecie odebrać. Odebraliście prezent, czy nie odebraliście? Nie odebraliście, to warto odebrać, bo ja z trzysta złotych dostałem akacza, także ładnie. I dzisiaj z tego akacza powiedzmy, że ukręcimy sobie coś. Patrzcie, możecie natychmiastowo płatności skinami, też możecie klikać pyk, pyk. Z kodem xcharlie z wejścia sobie możesz otworzyć i dostaniesz, że jeszcze bonus dostaniesz, to jeszcze dostaniesz na przykład tikeciki, nie? Wiesz, o co chodzi. Na przykład wpłacisz taką kosę za dziewięć złotych, a ją możecie wygrać. Tylko że no wiadomo, ona, ona z tysiąc sto, ona w ogóle z tysiąc czterysta kosztowała ten kukri, także warto. Mordeczki, yy, skrzynki wytestujemy sobie nowe. Macie jeszcze event, ja w sumie ten event co jeszcze zobaczę, co tu się dzieje w tym evencie. Miejsce to na pewno nie będzie następny określać, także... Okej, za szesnaście złotych trafiliśmy, dobra. Strzelę jeszcze raz, może za trzy tysiące teraz. Po prawo, trzy złote, szkoda. Dobra. I handlarz bronią, zobaczmy, ile handlarz bronią oferuje nam za osiemnaście tysięcy punktów. siedemnaście złotych, spoko, dobra, to sobie to sprzedamy, skinki. Tam to sprzedaliśmy. I teraz możemy polecieć ze odcineczkiem, możemy zacząć ze skrzynki. Obczajcie! Heaven or Hell na C S G O Skins! Także mordeczki, no. Zacznijmy od nieba i na tym zakończymy. Dobra, zaczynamy. Pierwsza skrzynia, od razu z wejścia. Katastrofa, katastrofa. Także trzeba, wiecie co, trzeba nakarmić trochę tutaj. Trzeba nakarmić trochę po dziesięć złotych. Trzy skrzyneczki muszą wlecieć. Teraz zobaczycie, taka taktyka. Okej, dobrze jest, dobrze jest, nieźle. Kurczę, ten talon taki piękny on jest. I teraz lecimy sobie na skrzyneczkę za sto osiemdziesiąt dziewięć. Musimy sprzedać jakiegoś skina jeszcze. To za dyszkę sprzedam i lecimy. Infernal Case, mordeczki, także co? Zobaczmy, może tutaj coś odda, zobaczmy. Kurczę, piękne są te skiny, piękne są te skiny, no.
O, oj, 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 stój akacz, okej, ej, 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 okej, szkoda, że nie Wildfire. Wildfire ile kosztuje w ogóle? tysiąc trzysta złotych w dobrym stanie, sto czterdzieści złotych w Factory New, dobra, elegancko, nie, a w sumie elegancko, no jest strata, ale dobra. Ale dobra, ale dobra, otwórzmy sobie jeszcze nowe skrzynki, zobaczmy w ogóle, co to jest fajnego, ciekawego, ciekawe mnie, ciekawe mnie te skrzynie. Dosyć sporo nowych skrzyneczek jest, jest trzy cztery skrzynki, łącznie z tymi to z pięć. Plus jeszcze eventowe, warto sobie zobaczyć, mordeczki. Dobra, otworzę jeszcze raz. Okej, zobaczmy. Nie jest tragicznie, nie jest tragicznie, wiesz. Także ładnie. E, przypominam, że rozdawanie skinów też Digla możecie wygrać. Powinniście zaraz go móc odebrać, także elegancko. A my zobaczmy sobie dalej jeszcze te skrzyneczki, albo o, Salon Case, dobra, po dwadzieścia dziewięć złotych. Tu są jakie fajne skinki też, dobra. Tu jakby hukło nam coś takiego potężnego, to by naprawdę było potężnie. Spoko by było. Po trzydzieści ziko. Flashback, flashback to mieli hejterzy. Hejterzy! Tak jakieś nieprzychylne komentarze widziałem, także... E, ale to w takim filmiku spod trzech miesięcy temu, wiecie? Ktoś próbuje nas ocenić, a my stoimy tutaj. Wszystko git, total fresh. Ej, dobra, wiecie co? Zrobię bitwę jeszcze, hukniemy taką potężną bitwę. Sprzedam te wszystkie skiny. I pójdziemy sobie na bitewkę, case battle, case battle. O, w ogóle w sklepie zobaczmy, czy coś jest. Kapota, kapota. Ogólnie poluję sobie, mam sześćset osiemdziesiąt dziewięć tysięcy, poluję na coś fajnego, żeby ściągnąć, wiesz. Ale ciężko w ogóle, wiecie. To ostatnio było coś fajnego, ale za dziewięćset tysięcy punktów, a sześćset osiemdziesiąt dwa to wiesz. Ciężko. Dobra, zobaczmy, spróbujmy stworzyć jakąś skrzyneczkę z tych nowych, z tych nowych case'ów. Okej, dajmy to za dwie dychy. Summer case możemy dać za cztery dychy w boost modzie. Salon case. Sunken case. I na tym bym prze-, zaprzestał. dziesięć złotych mamy jeszcze, to możemy dać taką skrzyneczkę za surprise party. Może być dwieście sześćdziesiąt sześć złotych do tej skrzynki może być. Tylko trzeba sprzedać jeszcze jakieś gówno. Na dwie osoby, na trzy. Na trzy to by było mocno, ale dajmy na dwie osoby. Dajmy na dwie osoby, może ktoś dołączy. Miejmy taką nadzieję, że ktoś dołączy. Jest od razu Brazzers u nas, także oficjalna rozgrywka. dwieście sześćdziesiąt sześć ziko w grze. I zobaczmy, komu siądzie, komu się uda. Ja tu od razu go jeszcze zmotywuję, że wiesz. No wiesz, taki uśmieszek, że to dla nas ma być. Dobra, na razie spoko. trzydzieści osiem ziko dla nas, dwadzieścia sześć dla niego. Na razie się dobrze zapowiada. Okej. Łeb w łeb teraz, albo lekko nawet wyprzedził nas wariat. No i kurczę, i się źle zapowiada, i się źle zapowiada. siedemdziesiąt trzy złote, ostatnia skrzynia nas uratuje.
Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Cienko. Cienko, Bolek, cienko. Sprzedam to Dodgersy tam, wiesz. I polecimy jeszcze sobie te eventowe skrzynki, zobaczmy. Na laście, na dwieście dziesięć złotych, zobaczmy, co to siądzie, co to siądzie. dwieście dziesięć złotych, pójdziemy jeszcze tą eventową skrzyneczkę. Kurczę, no. Dobra, ale Yellow Jacket powinien, wiesz, więc nie, dwadzieścia cztery złote, ja nie mogę, dobra. Kurczę, byniu. Dobra, otwórzmy sobie jeszcze ten Hell. Hell. Infernal Case. Okej, okej, ładna emeczka, nie widziałem jej. Okej, w dobrym stanie, ile? czterysta osiem złotych. Dobra, jest ładnie, czterysta osiem złotych, ej, dobra. Ej, zobaczmy sobie jeszcze raz te skrzynki. Co tu jest ciekawego takiego? The Price, wulkan, ojeju, wulkanak, ojojoj, wulkanik. Dobra, spróbujmy jeszcze otworzyć raz. Nie chcę też takich się pozbywać. To mogę pogonić. Divine Case. Teraz lecimy z tym skrzyneczką. Już ostatnia, ostatnia skrzyneczka. Lecimy Divine Case. sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Następny otwieramy. O, o, o. Dawaj dalej. Kiepsko. Dobra, sprzedam jeszcze raz. Ostatnia skrzynia. Pu, pu, pu. No, tutaj nie chcę siąść, ale powiem wam, że w tej drugiej Infernal Case lepiej siada. Dobra, jeszcze pokażę wam z-, ostatnia skrzyneczka, a wy zostawcie lajka, subskrypcję, ja widzimy się w kolejnym odcineczku. Niestety nie siadło, także wy wjeżdżajcie na stronę i otwórzcie sobie. Przypominam, że jak wpłacicie dwieście złotych, to macie dwieście ticketów. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano!